Droga duszo, dzisiaj aniołowie przekazali ci wstrząsające objawienie. Coś, co było ukryte, zostanie ujawnione, a ta prawda może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz niektórych ludzi i sytuacje wokół siebie. Wszechświat działa w tajemniczy sposób i często to, co wydaje się nieistotnym szczegółem, może być kluczem do wielkiego przebudzenia. Aniołowie proszą cię, abyś wziął głęboki oddech i otworzył swoje serce na tę wiadomość. Jest ktoś wokół ciebie, kto ukrywa coś ważnego, a prawda o tym może cię zaskoczyć. Ale nie bój się, ponieważ wszystko dzieje się w imię boskiego celu. Prawda zawsze wychodzi na jaw we właściwym czasie, a aniołowie są tu po to, by upewnić się, że jesteś przygotowany na przyjęcie tego objawienia w najlepszy możliwy sposób. Sekret ten może być związany z czymś, co już czułeś w swoim sercu, z intuicją, która podpowiadała ci, że istnieje coś poza tym, co widzą oczy. Być może to było nagłe przeczucie, wrażenie, że coś jest nie tak, nawet jeśli nie miało logicznego wyjaśnienia. Może się zdarzyć, że w pewnym momencie zauważysz nieoczekiwaną postawę u kogoś bliskiego, wycofanie się bez wyraźnego powodu lub nawet subtelną zmianę w sposobie, w jaki ta osoba się z tobą komunikuje. Małe szczegóły, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się nieistotne, lecz w głębi duszy budzą pytania i wątpliwości. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że twoja intuicja zawsze cię prowadziła. To uporczywe uczucie, ten niepokój, który odczuwałeś wielokrotnie, nie był wytworem twojej wyobraźni. To był znak. Wszechświat próbował ci pokazać, że coś było trzymane w tajemnicy i czekało na właściwy moment, by ujrzeć światło dzienne. I teraz ten moment nadszedł. Być może prawda ta dotyczy czegoś, co zostało powiedziane za twoimi plecami, informacji, która została pominięta, a nawet nieujawnionego uczucia. Może się zdarzyć, że ktoś ukrył coś przed tobą ze strachu przed konsekwencjami, ze wstydu lub po prostu dlatego, że myślał, że cię chroni. Ale aniołowie chcą, abyś zrozumiał, że prawdy nie da się ukrywać wiecznie. To, co ukryte, zostanie rozświetlone, a wszystko, co było zakryte, zacznie się naturalnie ujawniać, tak jakby przed twoimi oczami została zdjęta zasłona. Ufaj temu, co czujesz. Jeśli twoje serce ostrzegało cię o tym, oto nadchodzi potwierdzenie.
A gdy prawda ta zostanie objawiona, będziesz przygotowany, by podejść do niej mądrze i roztropnie. Aniołowie zapewniają cię, że to objawienie nie ma na celu wyrządzenia ci krzywdy, lecz uwolnienia cię, tak abyś mógł wyraźnie zobaczyć rzeczywistość i iść naprzód z jeszcze większą siłą i duchową ochroną. Ludzie często ukrywają prawdę ze strachu, niepewności lub dlatego, że uważają, że w ten sposób chronią innych. Strach przed osądem, strach przed utratą kogoś, a nawet przed trudnościami w radzeniu sobie z konsekwencjami sprawiają, że pewne sekrety są przechowywane przez długi czas. Niektóre prawdy są przemilczane nie ze złej woli, ale w desperackiej próbie uniknięcia cierpienia, przedłużenia komfortowej sytuacji lub nawet uniknięcia odpowiedzialności, jaką może nieść ze sobą takie ujawnienie. Jednak aniołowie chcą, abyś wiedział, że bez względu na to, jak trudne to się może wydawać, prawda zawsze będzie drogą do wyzwolenia. Prawda, gdy w końcu zostanie ujawniona, może początkowo wywołać szok, zaskoczenie lub nawet chwilowy ból, ale wkrótce stanie się bramą do nowego zrozumienia, nowej perspektywy. Wyobraź sobie, że dźwigasz niewidzialny ciężar, który nawet nieświadomie ogranicza twoje możliwości chodzenia. Kiedy prawda wychodzi na jaw, ciężar ten znika, a nawet jeśli na chwilę może się wydawać, że trudno sobie z nim poradzić, na dłuższą metę przyniesie ci jasność umysłu, ulgę i spokój. Aniołowie chcą, abyś zrozumiał, że prawda nie niszczy, lecz odbudowuje. Mimo że na początku może się to wydawać bolesne, ma ono moc przeorganizowania twojego życia w sposób bardziej zgodny z twoim duchowym celem. Wszystko, co zostaje ujawnione, pojawia się we właściwym czasie, dla twojej nauki i rozwoju. Kiedy ta prawda do ciebie dotrze, weź głęboki oddech, zachowaj spokój i pamiętaj, że aniołowie są u twego boku. Nie reaguj impulsywnie ani z urazą, ale mądrze i rozsądnie. Zapytaj siebie, czego to objawienie chce mnie nauczyć? Jak mogę przekształcić tę prawdę w lekcję? Jeśli będziesz działać świadomie, zdasz sobie sprawę, że to, co wydawało się wielkim szokiem, okaże się kluczem do twojego wyzwolenia i duchowego rozwoju. Nic, co opiera się na iluzji, nie może trwać wiecznie. Prawda jest jak światło słoneczne, prędzej czy później rozświetli nawet najciemniejsze zakamarki. Ufaj, że wszystko, co wyjdzie na jaw, wyjdzie ci na dobre.
I nawet jeśli na początku wydaje się to trudne, to objawienie przyniesie ci niezbędne zrozumienie, dzięki któremu twoja dusza będzie mogła iść dalej lżejsza, silniejsza i bardziej połączona z boskim celem. Aniołowie proszą, abyś pozostał silny i zaufał boskiemu planowi. Kiedy i jeśli ten sekret wyjdzie na jaw, nie reaguj gniewem i osądem. Zamiast tego staraj się zrozumieć, dlaczego taka sytuacja istnieje i jak może ona służyć twojemu rozwojowi duchowemu. Niektóre prawdy wyłaniają się, aby udzielić nam cennych lekcji na temat zaufania, rozeznania i samoświadomości. Przygotujcie się, ponieważ w najbliższych dniach możecie otrzymać wyraźne znaki świadczące o tym objawieniu. Może to być sen, nieoczekiwana rozmowa, a nawet zbieg okoliczności, który wydaje się nic nieznaczący, ale w głębi duszy niesie ważne przesłanie. Aniołowie będą u Twego boku, kierując każdym Twoim krokiem tak, abyś zrozumiał tę prawdę mądrze i zrównoważenie. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce i chcesz potwierdzić swoją wiarę w ścieżkę, którą wskazują Ci aniołowie, napisz w komentarzach: jestem gotowy na boską prawdę. To potwierdzenie wzmocni Twoje połączenie z płaszczyzną duchową i sprawi, że objawienie dotrze do Ciebie we właściwym czasie. Pamiętaj, żadnej prawdy nie da się ukrywać wiecznie. To, co było ukryte, teraz zostanie rozjaśnione, a aniołowie zapewniają Cię, że to objawienie wyjdzie Ci na dobre. Zaufaj niebiańskiej ochronie i pozwól, aby światło prawdy prowadziło Twoją ścieżkę. Jeśli ta wiadomość wydała Ci się zrozumiała, spodoba Ci się ten film, zasubskrybuj kanał i podziel się nim z kimś, kto potrzebuje takiego wsparcia. Twoje wsparcie jest niezbędne, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób. Jeśli chcesz okazać swoją wdzięczność, rozważ dokonanie darowizny za pomocą przycisku Super Thank You. Niech aniołowie nadal oświetlają Twoją drogę i przynoszą pokój Twojemu sercu.